Chwila napięcia i uśmiech, który mówi wszystko. W paczce od Gwiazdora miał być właśnie ten prezent. I był.
To są takie prezenty, jak dziecko napisało w liście. To znaczy dziecko pisało swój wymarzony prezent w liście. Listy trafiły do gwiazdorów, czyli do danych firm, sponsorów i w odpowiedzi na ten list przyjechały paczki, które dzisiaj widzimy pod choinką.
Ich rozdaniem zajął się sam Gwiazdor. To dopiero pierwsza dostawa paczek. W następnych dniach pojawią się kolejne. W sumie będzie ich aż 1000. Ale spotkania świąteczne w Towarzystwie Przyjaciół Dzieci to nie tylko prezenty, były też kolędy.
Uczymy dzieci no właśnie celebrowania, zatrzymania się troszeczkę w czasie, pomyślenia o sobie, ale też o swoich bliskich. Uczymy się obchodzić te święta. To nam przyświeca. Tradycja jest bardzo ważna, jest też częścią tożsamości naszej jako ludzi, w związku z tym dla dzieci to jest bardzo ważny moment.
Podobne spotkania Towarzystwo Przyjaciół Dzieci w Koninie organizuje od wielu lat, nie tylko z okazji świąt.
Jest to organizacja, która jest znana chyba wszystkim, która realizuje działania na rzecz dzieci we wszystkich możliwych obszarach. Jest to prawdziwa organizacja, która rzeczywiście można nazwać jest przyjacielem dzieci. Organizuje mnóstwo przedsięwzięć. My co chwilę dostajemy nawet jako Urząd Miasta zaproszenia na różnego rodzaju przedsięwzięcia. One odbywają się regularnie, tak naprawdę co 2 tygodnie coś się dzieje.
Organizatorem akcji Gwiazdor była Izabela Król. Paczki trafią do podopiecznych placówek wsparcia dziennego, ognisk i świetlic prowadzonych przez TPD w Koninie i regionie oraz do dzieci z pieczy zastępczej w powiecie konińskim.